Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj nadszedł ten czas, żeby pokazać Wam moją biblioteczkę. Ja Bookshelf Tour robię raz do roku, ostatnio robiłam w zeszłym roku w maju, także myślę, że moja biblioteczka od tego czasu się sporo zmieniła i sporo książek przybyło. Także chciałabym Wam bardzo pokazać. Moje książki ułożone są gatunkami, ewentualnie są, jeżeli mam dużo y, książek jednego autora, są ułożone właśnie autorami. Ja teraz Was biorę do ręki i będę Wam pokazywała wszystkie książki, co się, które się znajdują na mojej biblioteczce. Dwie książki są pożyczone, ale zaraz Wam e, powiem, gdzie powinny stać, <laughs> dlatego, tak. E, także jestem bardzo podekscytowana, jeśli chodzi o ten filmik, ponieważ moja biblioteczka wygląda tak, jak sobie wymarzyłam, zaczynając nagrywać na e, BookTubie, że chciałabym właśnie mieć takie trzy piękne regały. W ogóle e, ja jestem zachwycona biblioteczką Anity z Book Reviews, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. E, ona ma po prostu taką wymarzoną, wymarzoną moją biblioteczkę. No ale ta, którą mam teraz, też jest po prostu spełnieniem moich marzeń aktualnie, a w przyszłości, jak już będę miała swój dom i tak dalej, będę mogła sobie też zrobić na zamówienie biblioteczkę, to właśnie będę chciała mieć taką, jaka, jaką ma Anita. Także już nie przedłużamy, zabieramy się. Myślę, że zaczniemy od tej strony i będziemy lecieć w dół. Bęc. <laughs> Także zaczynamy tutaj. Tak jak widzicie, ta półka jest półką Sary J. Maas. Szklany tron, Korona w mroku, wow, wow, Dziedzictwo ognia, Królowa cieni, Imperium Burz, jestem w trakcie czytania Imperium Burz, Wieża świtu, brakuje mi tutaj jeszcze ostatniej części, e, Dwór cierni i róż, Dwór mgieł i furii, Dwór skrzydeł i zguby oraz Dwór szronu i blasku gwiazd. Oczywiście brakuje jeszcze, dlatego jest ten kaktus, żeby tu nie wkładać już... Czekajcie, czy nie zasłaniam mikrofonu? Chyba nie. Żeby już nie wkładać tu żadnych innych książek, będzie tutaj najnowsza książka właśnie Sary J. Maas. Nie pamiętam, jak ona tam się nazywa. Dalej przechodząc w dół, mamy tutaj półkę z Harrym Potterem. Wszystkie części ilustrowane Harry'ego Pottera. E, bardzo się cieszę, powiem Wam, że jeszcze kupiłam Harry'ego Pottera, kiedy ta stara właśnie wersja była, ponieważ teraz wiem, że ona już nie jest... Wow, Bellatrix mi spada. E, ponieważ wiem, że ona już nie jest dodrukowywana, tylko są teraz te nowe, które średnio mi się podobają. Jestem e, na pewno e, o wiele bardziej za tymi właśnie klasycznymi. Następnie mamy Harry Potter i Przeklęte Dziecko. E, Quidditch przez wieki, Baśnie Bardla Bidla. To jest cały mój taki dorobek z Harrym Potterem. Marzy mi się jeszcze, żeby po francusku mieć e, właśnie wszystkie części Harry'ego Pottera, ale to może kiedyś. Następnie mamy Balladę Ptaków i Węży, czyli najnowszą książkę Suzanne Collins. Oczywiście Igrzyska Śmierci, W pierścieniu ognia oraz Kosogłos. Następnie mamy Samanthę Shannon. Ja pamiętam, te książki kupiłam chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, więc one bardzo już są na mojej długo na mojej biblioteczce, ale jeszcze się za nie nie zabrałam. I to jest Czas żniw, Zakon Mimów oraz Pieśń Jutra i wiem, że ma w tym roku wyjść chyba czwarty tom. Następnie mamy wszystkie części, oczywiście są nie po kolei, <laughs> opowieści z Narni, ale pokażę Wam tak, jak mam je po prostu tu ułożone. I jest to tak, Siostrzeniec Czarodzieja, Ostatnia Bitwa, to jest ostatni tom, Podróż Wędrowca do Świtu, e, Książę Kaspian, Koń i jego chłopiec, Srebrne Krzesło, ta część najmniej mi się podobała, oraz pierwszy tom Lew, Czarownica i Stara Szafa, a moją ulubioną częścią jest Siostrzeniec Czarodzieja, ponieważ tutaj jest tak naprawdę jak cała Narnia powstała. Bardzo, bardzo ciekawy tom i mój ulubiony z całej Narni. Przechodzimy w dół i tak jak widzicie, tutaj mam wszystkie części Wiedźmina, czyli Ostatnie Życzenie, Miecz Przeznaczenia, to są opowiadania, Krew Elfów, Czas Pogardy, Chrzest Ognia i tak, te pięć części przeczytałam. Została mi Wieża Jaskółki, Pani Jeziora oraz Sezon Burz. Następnie mamy Władcę Pierścieni, czyli kolejny, wydaje mi się, klasyk literatury fantastycznej, czyli Tolkien. Mamy tak, Władcę Pierścieni, Drużyna Pierścienia, Władcę Pierścieni, Dwie Wieże oraz Władcę Pierścieni, Powrót Króla. Nie mam pojęcia, kiedy za te książki się zabiorę, ale mam nadzieję, że szybko. I oczywiście Hobbit, czyli e, też Tolkiena. I mam tę wersję z ilustracjami. Następnie pierwszy tom e, Drogi Królów Brandona Sandersona. No musicie przyznać, że ta cegła jest po prostu porządna. Ona ma stron, już Wam mówię, ona ma stron dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, ale no też gabarytowo jest duża. I obok mamy również taką klasykę, jeśli chodzi o literaturę fantastyczną, ale z elementami post-apo. Myślę, że to jest głównie post-apo, czyli Metro. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, Metro dwa tysiące... Ojej.
Metro dwa tysiące trzydzieści cztery oraz Metro dwa tysiące trzydzieści pięć. Te dwie części zostały mi do przeczytania. Następnie mamy Ostatnią godzinę od bestsellerek. Później mamy Złodziejkę dusz, e, Dziewczynę z dzielnicy cudów. Mam to razy dwa, ponieważ będzie dla Was też konkurs, odłożę. I Wojnę makową. Powiem Wam szczerze, że Powiem Wam szczerze, że najbardziej jestem dumna właśnie z tej mojej, z tego regału z fantastyką, ponieważ mam tutaj same bardzo, bardzo ciekawe e, tytuły, za które bardzo chcę się zabrać. Następnie przechodzimy dalej. Wszystkie części e, Zmierzchu, mimo że ja Zmierzchu nie czytałam nigdy i mamy tak, oj, coś tutaj się... Mamy Zmierzch, Przed świtem, Przed świtem, Księżyc w nowiu oraz Zaćmienie. I za, może zastanawiacie się, czy planuję kupić tą najnowszą książkę, którą wydała yy, Meyer. Tak, planuję kupić, przeczytać, yy, w ogóle planuję przeczytać cały Zmierzch, ale to chyba w przyszłym roku. Następnie mamy Endgame wezwanie, Klucz Niebios i Reguły gry. Mówi się, że ta y, trylogia jest bardzo podobna do y, y, Igrzysk Śmierci, dlatego na razie odkładam bardzo, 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 bo Igrzyska Śmierci dla mnie są niepodrabialne. Następnie mamy Iluminę oraz Geminę, Prawdodziejkę i Trudi Canavan mamy Kapłankę w bieli, Ostatnia z dzikich oraz Głos Bogów. A tu mamy wersję kieszonkowe, czyli Misja Ambasadora Łotr i Królowa Zdrajców. A tu nie mam pojęcia, dlaczego to tutaj jest, będę <laughs> musiała to przestawić. E, mamy tu książki Laili Shukri, Jestem żoną szejka, Byłam służącą w arabskich pałacach oraz Jestem żoną terrorysty. I tu dostałam od wydawnictwa Perską zmysłowość, ale to jest któryś z rzędu tom, dlatego myślę, że będę musiała się go pozbyć. Może ktoś czyta, piszcie, to yy, oddam po prostu tę książkę. To jest yy, egzemplarz recenzencki, dlatego nie będę go sprzedawała, nawet nie mogę, tylko po prostu właśnie oddam komuś. No i te książki, powiem Wam, że one naprawdę są takie... Troszeczkę krew w żyłach zastyga. I schodzimy półeczkę niżej. Się ciemno troszeczkę nam robi, bo oczywiście zasłaniam swoim wielkim cielskiem, ale już jestem. I tutaj mamy w sumie głównie książki od wydawnictwa Uroboros i mamy tak: Króla Kruków, e, Maggie Stiefvater, Złodziejkę Snów, Wiedźmę z lustra oraz Przebudzenie Króla. Obok mamy serię Czarnego Maga, tylko nie mam pierwszego tomu. W miesiącu sierpniu udało mi się wszystkie, całe cztery książki przeczytać i mamy tak: drugi tom Adeptkę, Kandydatkę oraz Ostatnią walkę. Też Maggie Stiefvater, czyli tą, tę samą autorkę, co tutaj właśnie Króla Kruków, mamy Przeklętych Świętych. Następnie Marta Kisiel, Toń oraz Pierwsze Słowo. I jeszcze mam Płacz, ale y, książka jest pożyczona. Następnie nowość y, od wydawnictwa Insignis, czyli y, Początek, y, Gambit Kartosa oraz Tajemnica Mrocznego Lasu, tom trzeci. Obok mamy y, Kroniki Wertsona i tych książek również chciałabym się pozbyć, bo tutaj nie planuję ich czytać. Następnie Niezgodna, Zbuntowana, Setna Królowa oraz Próby Ognia. Tutaj na dole są książki, których chcę się pozbyć lub e, sprzedać, ale wydaje mi się, że niektóre z tych książek po prostu oddam do biblioteki. I teraz tak się właśnie prezentuje ten pierwszy regał, który oglądaliście. I teraz przejdziemy sobie do regału środkowego. Pierwsza półka, tak jak widzicie, jest w całości poświęcona Stephenowi Kingowi. I tutaj mamy trylogię Pana Mercedesa, czyli właśnie Pan Mercedes, Znalezione, Niekradzione oraz Koniec Warty. Niestety wszystkie trzy książki mam w różnych wydaniach, no ale trudno. Na os- mm, później, to jest, to muszę przedstawić. Następnie mamy Instytut, bardzo dobra książka, polecam, tak samo jak Pana Mercedesa. Outsider, już srany, bo parę osób czytało go. Misery, Dallas sześćdziesiąt trzy, to Stephena Kinga, oczywiście przeczytany, żeby nie było. Następnie mamy, Jezu, znowu, Instrukcję obsługi Stephena Kinga. Bardzo fajna książka, jeżeli ktoś chce zacząć właśnie e, czytać Stephena Kinga. I tutaj mamy kolekcję, tę, którą wydawało e, e, Pruszyński i Spółka. I mamy tak, Misery, Zieloną Górę, Cmentarz Zwierząt, Carrie, Chudszy, Łowca Snów w dwóch y, tomach, e, Big Eight, Gra Geralda, Ręka Mistrza również w dwóch tomach, Dolores Claiborne, Lśnienie, Desperacja w dwóch tomach przeczytałam, Wielki Marsz oraz Uciekinier. I tutaj jeszcze mam Stephen King i też Beef Vincent, siedemnaście podniebnych koszmarów. Przechodzimy niżej, ale mnie już ręka boli. Statyw, musisz mi pomóc. Mamy półkę, którą tak naprawdę najczęściej widzicie, bo ona jest za moimi plecami. Tutaj jest półka z literaturą piękną, z klasykami, takie wiecie, połączenie. I mamy tutaj tak, Gliniany Most Marka Zusaka, Kichot Salmona Rush, yy, Rushdiego, Blackout, Zero, Szczygieł od Donny Tartt, czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita, Chłopiec, kret, lis i koń, Pielgrzym, Mały Książę, Wierzyliśmy jak nikt, Shantaram, Dracula, dwie książki Dana Browna, Kot Leonarda da Vinci oraz Inferno, Więzień Nieba. Ja tę książkę kupiłam chyba za dziesięć czy jedenaście złotych. Wiem, że to jest chyba tom trzeci, no ale jest w stanie praktycznie idealnym, a była na outlecie, także jeszcze w twardej oprawie, więc mówię, nie no, biorę. Następnie Olga Tokarczuk gra na wielu bębenkach. Miedziaki, które bardzo serdecznie Wam polecam. Portret Doriana Greya. Duma i uprzedzenie. Wichrowe wzgórza. I tutaj takie cieniuteńkie. E, Oskar i Pani Róża. Folwark zwierzęcy Orwella oraz rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella. I przenosimy się półkę niżej. I tutaj mamy również romanse, obyczajówki. I mamy tak, Ogród z marzeń. Dam ci to wszystko, zanim się pojawiłeś. Ślepnąc od świateł. Zatrzymać gwiazdy. Siedem mężów Evelyn Hugo. Daisy Jones and the Six. Osiedle żniw Remigiusza Mroza. Wysłuchaj mnie proszę. Gniazdo. Błoto. Światło, którego nie widać. Książkę, którą bardzo Wam polecam. Tu mam Patryka ze SpongeBoba. <laughs> Żyj i pozwól żyć. Też również tę książkę bardzo Wam polecam. Zakochani rozbitkowie. Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy. Historia o Żółwie aż do końca Johna Greena oraz Gwiazd y, naszych wina. Papierowa dziewczyna. Dwie książki Miłoszewskiego i ja się pytam, kto tak wydaje książki, gdzie tego samego autora są różne wielkości. No po prostu myślałam, że mnie coś strzeli. Mamy tak jak zawsze oraz aktualnie przeze mną czytaną e, kwestię ceny. Nie no, ale powiedzcie, że no tak to nie może być, no ludzie kochani. Nie wiem, jak tu wam pokazać, bo zasłaniam światło, ale mamy tak. Uziemionych, Drugie bicie serca, My dzieci z dworca Zoo, Jesteś tylko dla mnie oraz W skali od jeden do dziesięciu. Tutaj mam półkę, słuchajcie. Tutaj mam półkę ze mm, biografiami i mamy tak. Biografię Elvisa Presleya, biografię Slasha, Cezarego Pazury, Ludzie, pasje, wartości, Freddie Mercury, biografia legendy, Freddie Mercury i ja, Queen, królewska historia, Micka Jaggera, Stanley, człowiek Marvel oraz Katie Piper, piękność. I tutaj mamy maszynę do pisania mojej mamy, jak zaczynała pracować sekretariat. Tu przechodzimy się y, niżej, przechodzimy i tutaj takie klasyki, klasyki, czyli mamy Potop, część, część pierwszą, część drugą, oj kurczę pieczone, oraz część trzecią Potopu. Następnie mamy Ogniem i Mieczem, część pierwszą oraz część drugą. Później Henryk Sienkiewicz, Pan Wołodyjowski. Później mamy Henryka Sienkiewicza, Krzyżaków w pięknych wydaniach. Następnie mamy W pustyni i w puszczy, mitologię Greków i Rzymian. Później mamy Juliusza Słowackiego, Balladynę, Lilę Wenedę i e, Mazepa. I później mamy Romeo i Julia oraz e, Pinokia. Tutaj obok są fasolki. I tak, to są te fa- fasolki niedobre. Tu się coś przewraca nam. I tutaj mam półkę z książkami Paula Coelho, wszystkimi, czyli Walkirie, Zdrada, Hippies, Demon i Panna Prym, Być jak płynąca rzeka, Zahir, Alchemik, Szpieg. O kurczę pieczone. Się przewraca mi tu wszystko. Czarownica z, Por- y, Czarownica z Portobello, Nad brzegiem rzeki Piedry Ola oraz Weronika postanawia umrzeć. Ja na pa- punkcie Paula Coelho w gimnazjum miałam straszną ochotę i bardzo byłam podjarana jego twórczością, ale planuję zrobić reread i zobaczymy, jak to się ma do... Tak naprawdę gimnazjum skończyłam w dwa tysiące czternastym roku, czyli tak naprawdę różnica sześciu lat, zobaczymy, e, czy nadal będzie mi się podobała, bo tak naprawdę tych książek mam mnóstwo. A teraz przechodzimy do ostatniego regału, gdzie są kryminały, książki wojenne i pierwsza półka są to książki młodzieżowe, czyli głównie Winidia albo czwarta strona. Czyli mamy tak, e, Vengeful Mściwi, Vicious Nikczemni, Ocalało tylko serce, Okrutna pieść, Pieść, pieśń, Zenit, Nexus, Te wiedźmy nie płoną, nie polecam, Jumper, Zostawiłeś mi tylko przeszłość, A jeśli to my, Raczej szczęśliwi niż nie, Gołąb i wąż, Pod taflą, Osobliwe i cudowne przypadki Ewy Lavender, Niedźwiedź i Słowik, Wtyczka, Mam na imię Jutro, bardzo dobra książka, Riverdale, Zabawa i zabójstwa, Wszyscy mówią na mnie Max ze Stranger Things oraz Tusz. I przechodzimy półkę niżej, gdzie znajdują się kryminały. I mamy półkę numer dwa yy, z kryminałami. I mamy tak. Bezwład, yy, Sobotnie dziecko, Mury, Dobre miasto, Bad Mommy, Niezbity dowód, Blisko mnie, Grób, Chemia śmierci i mamy serię od Albatrosa, czyli Ktoś tu kłamie, Noc kiedy umarła oraz Zanim powróci strach. Sekretne życie pisarzy, polecam Wam tę książkę, mi się bardzo podobała. Dopasowani, Tkanki, Tajemnica siedmiu zegarów od Agaty Christie, W labiryncie, Oko Kaina oraz dwie książki Steve'a Cavanagh, czyli Skręceni oraz trzynaście, które strasznie, ale to strasznie Wam polecam. Przechodzimy niżej. I tutaj mamy romanse, y, Greya, tak, erotyki. To jest taka w sumie kontynuacja tej półki z obyczajówkami. I tutaj mamy serię Mała Czarna, czyli mamy Współlokatorów, których bardzo Wam polecam, bardzo mi się podobały. Lista, która zmieniła moje życie oraz Zamianę. Powiem Wam, że ja nie jestem ogólnie fanką Romansów, komedii romantycznych, ale te książki z Małej Czarnej są naprawdę godne polecenia. Następnie mamy Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął. trzynaście powodów. trzydzieści dziewięć i pół jak poznałem Ankę. I mamy pięćdziesiąt twarzy Greya, ciemniejszą stronę Greya oraz nowe oblicze Greya. I tak przeczytałam wszystkie trzy części. Następnie mamy Za kogo ty się uważasz, Idź postaw wartownika oraz Moje serce nigdy, moje serce należy do ciebie oraz Trzy metry nad niebem. Tutaj mam kubeczek, który właśnie dostałam, kiedy dostałam książkę Zamianę, dostałam taki kubeczek od wydawnictwa, za którego bardzo dziękuję. A tu mamy kontynuację kryminałów, czyli mamy tak: Prawdę o kłamstwach, Dzień rozrachunku, W głębi lasu Cobena, Ostatni szczegół również Cobena oraz Sześć lat później. Następnie mamy Ostatni raz, gdy rozmawialiśmy, Wszystkie dobre rzeczy oraz Nikt nie idzie Jakuba Małeckiego. Pod spodem jest półeczka z książkami o tematyce wojennej. I mamy tak: Złodziejkę książek Markusa Zusaka, Płytkie groby na Syberii, Anioł życia z Auschwitz, Kołysanka z Auschwitz, Azyl, trzy książki Remiglu-, Remigiusza Mroza Parabellum, czyli e, Prędkość ucieczki, Horyzont zdarzeń oraz Głębia osobliwości. Następnie mamy Słowika, Tatuażystę z Auschwitz, Podróż Cilki oraz Czerń i purpurę, którą również strasznie Wam polecam. I na dole mamy poradniki, jakieś tam takie bardziej, bardziej reportażowe rzeczy, czyli mamy tak: Kosmiczne dziewczyny, Zapytaj astronautę, Mowa ciała, Mali bogowie, Co nas nie zabije, Pilot ci tego nie powie, Jak mniej myśleć, książka, którą napisałem, żeby mieć na odwyk. Bardzo fajna i zabawna książka. O, tutaj się przewróciło oczywiście, no bo jakby inaczej. Eee, wszystko dzięki jedz, módl się i kochaj. Beduinki na Instagramie. Jezu, przewróciły się tam. Polska odwraca oczy. Co wie mój kot? Co wie mój pies?
Życie na pełnej petardzie oraz Jak przestać się martwić i zacząć żyć. A tutaj na dole mam swoje planszówki, nie wszystkie, tu oczywiście jakaś butelka. Tak oto prezentuje się, słuchajcie, moja biblioteczka. Nie wiem, ile dokładnie mam książek, ale chyba ponad dwieście pięćdziesiąt. Staram się, żeby na mojej biblioteczce były książki, które naprawdę mnie interesują, niżeli tylko brać, wiecie, cokolwiek, żeby mieć na tej pół-, na tej biblioteczce. Piszcie mi, ile Wy macie książek na swojej biblioteczce i jakie macie w ogóle biblioteczki. Możecie robić zdjęcia na Instagramie i oznaczać mnie. Ja wtedy pooglądam, jak wyglądają Wasze biblioteczki. Także bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i widzimy się już w kolejnym filmiku. Cześć!